Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam szybkie danie Smak Afryki. W takim opakowaniu są tutaj dwie porcje po 90 gramów każda. Ostrość to dwie papryczki na 3, więc powinno być ostre, ale to oczywiście się okaże. Naturalne składniki dla wegan, wegetarian, bez barwników, aromatów, źródło błonnika pokarmowego i manganu. Wyprodukowano w Polsce. Tu mamy też określone, skąd jakie rzeczy pochodzą, z jakiego kraju, ale oczywiście nie wszystkie. Zawsze tutaj widzę, że pokazują jakieś tam 2-3 elementy, z jakiego danego kraju to jest. Mamy tu instrukcję obsługi, do której ja nie zawsze się odnoszę, ale każdy robi po swojemu. Jeśli chodzi o kaloryczność, to jedna porcja ma 313 kilokalorii, czyli malutko, ale ja oczywiście sobie tą kaloryczność zwiększę, jak to zwykle u mnie bywa, bo ja nie jestem wegetarianinem. Mamy dokładny spis podany. Szkoda, że te opakowanie jest na dwie porcje naraz do zrobienia na przykład, a jak chcemy tylko połówkę zrobić, no to niestety musimy sobie jakoś podzielić to na pół. Ja bym wolał, żeby to była albo jedna saszetka, albo po prostu w środku dwie saszetki, jak już chcą sprzedawać po dwie porcje do podzielenia osobom. A tak niestety zobaczymy, czy się uda znowu podzielić to na pół, bo czasami jest tak, że w jednej części będziemy mieli połową niektórych rzeczy, do drugiej połowy trafi troszeczkę inne elementy tego dania. No ja bym wolał, aby tutaj jednak się wszystko ładnie wymieszało na dwie porcje. No ale nie zawsze tak się da. Potrzebujemy oczywiście 250 ml wody do tej jednej porcji. Od razu sobie wodę będę gotował, bo teoretycznie trzeba to wrzucić do gotującej się wody, ale niekoniecznie. Może być też do ciepłej i też będzie zrobione.
No i jakoś tutaj tą połówkę wrzucić. Możliwe, że jest pół. Co my dokładnie mamy w składzie? Bo skład jest dosyć spory, bardzo ładnie opisany. Ryż brązowy wstępnie gotowany, 68%, ziarno amarantusa, suszone pomidory płatki, papryka mielona słodka, kukurydza liofilizowana, cukinia liofilizowana, sól morska jodowana, czosnek suszony płatki, korzeń pietruszki suszony kawałki, tymianek, liść, papryka chili mielona, goździk mielony, imbir mielony, kozieradka mielona, pieprz czarny mielony, kmin rzymski mielony, ziele angielskie mielone, kolendra mielona, gałka muszkatołowa mielona. Także spis bardzo dokładny, czy to suszone, liofilizowane, czy w płatkach, czy mielone. No i oczywiście nie ma żadnych konserwantów i innego syfu. No i jak to już się pod koniec zrobi, a niestety będzie się robić około 15 minut, ja sobie dodam gulasz angielski, 100 gramów mięsa wieprzowego, no i przy okazji dojdzie mi 196 kilokalorii. No i dopiero wtedy, jak dla mnie, będzie to kompletny leśny obiad. Zaraz sobie to pokroję w kawałeczki i troszeczkę później, jak to się już bardziej zagotuje, wrzucę. Danie zrobione. Na zrobienie oczywiście tego zużyłem około 2,5 paliwka stałego, takiego 7-gramowego. Tak to w tej chwili wygląda. Jest troszeczkę takie rzadkie, ale według mnie dlatego, że w tamtej drugiej porcji zostanie trochę więcej ryżu, a tutaj jest więcej warzyw. No pewnie jakby było tu więcej ryżu, to by bardziej to wsiąkło.
No ale tak to jest, jak to jest nie do podzielenia idealnie, jakby się chciało. Jakby były dwie saszetki na dwie porcje osobno, byłoby wszystko w porządku. No a tak trzeba sobie kombinować. No ale przynajmniej danie nie jest suche. Tu mamy takie wielkie płaty czegoś, czosnku. No, całkiem sporo nawet tutaj jego jest. Nie wiem, co te danie ma wspólnego z Afryką. Pod względem smakowym jak najbardziej jest ok. Miało być pikantne, a według mnie nie jest pikantne. Raczej tego chili trzeba tutaj dodać. Ale jak ktoś nie lubi chili, to po prostu nie dodaje. No ale na opakowaniu trochę inaczej to opisali. No, czosnku tu rzeczywiście jest sporo dodanego. Całe takie wielkie płaty. No ale bardzo dobry czosnek. Jest sporo warzywek. No niestety w tej porcji więcej niż w tej drugiej, co mi zostanie. Wszystko jest mięciutkie, więc dobrze się zrobiło. Łącznie z ryżem. Brązowy trochę lepszy od tego białego. No, mięsa nie będę opisywał, bo to nie jest dodatek z tego dania. No ale z mięsem zdecydowanie lepiej to smakuje niż bez. No i bez mięsa raczej bym się tym nie najadł. No, teraz to czuć, że to jest ostre. No pod względem smakowym nie jest jeszcze tak źle. Nie ma jakiegoś takiego wow. Ot po prostu kolejne dobre danie. Wydaje mi się, że te poprzednie dania z tej samej firmy były troszeczkę jakby lepsze. No ale coś dla odmiany innego zawsze można zjeść. Bez konserwantów, żadnych dziwnych dodatków, czyli bardzo dobrze.
No, nie jest to złe, ale nie rewelacyjne. No i w sumie coś podobnego sam bym mógł sobie takie coś zrobić. Zdecydowanie taniej by mi to wyszło. No ale takie gotowe też jest w porządku. Polecam to, jak ktoś chce sam spróbować, chociaż te poprzednie dania z tej marki były troszeczkę według mnie lepsze. No ale oczywiście każdy ma inne gusta, inne dania różnym osobom się podobają. Mi akurat to, powiedzmy, z tych wszystkich do tej pory, które próbowałem, jest jak na razie na samym końcu. No ale oczywiście zjeść jak najbardziej się to da. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.